Wrzesień. Plony zebrane, przetwory gotowe i wydaje się, że wreszcie można odetchnąć. Patrzysz na swoje puste grządki i czujesz zasłużoną dumę. Ale czy wiesz, że właśnie w tym momencie spokoju większość ogrodników popełnia jeden krytyczny błąd? Błąd, który po cichu i niezauważenie kradnie im prawie cały przyszłoroczny plon. Dziś przyjrzymy się temu problemowi pod mikroskopem i pokażę, jak zamienić twój wrześniowy ogród ze strefy ryzyka w klucz do przyszłego urodzaju. Wielu z nas postrzega jesień jako koniec sezonu ogrodniczego. Liście żółkną, dni stają się krótsze, natura zapada w sen i my podążamy jej przykładem, odkładając wszystkie prace ogrodnicze do wiosny. To podejście było przekazywane z pokolenia na pokolenie. Ziemia musi odpocząć, mawiały nasze babcie. Ale współczesna agronomia patrzy na to zupełnie inaczej. Pusta, goła ziemia na zimę to nie jest odpoczynek, to otwarta rana, podatna na wszystkie choroby i przeciwności. I to właśnie to błędne przekonanie leży u podstaw naszego głównego wrześniowego błędu. I oto ona, pierwsza i najczęstsza część naszego głównego błędu. To ulec słodkiej iluzji, że wszystko już zostało zrobione. Wyobraźcie sobie taką scenę. Właśnie wyciągnęliście ostatnią marchew, wynieśliście z grządki wiadro dorodnych buraków. Plecy trochę bolą, ale na duszy panuje spokój i zasłużona duma. Piwnica zapełniona, półki uginają się pod ciężarem słoików. Misja na ten rok zakończona. Wydaje się, że z czystym sumieniem można zamknąć sezon działkowy, powiesić kłódkę na furtce i zapomnieć o ogrodzie aż do pierwszej wiosennej odwilży. Znacie to uczucie, prawda? Właśnie w tym momencie rozluźnienia tkwi korzeń problemu. Patrzymy na opustoszałą, starannie uporządkowaną ziemię i myślimy, niech odpocznie. Postrzegamy pustą grządkę jako oznakę porządku i zakończonej pracy. Ale dla natury pusta, niczym nieosłonięta ziemia, to nie jest odpoczynek. To ogromny stres. To jak zostawić dom z szeroko otwartymi na oścież oknami i drzwiami na całą zimę. My odchodzimy, a na naszej ziemi zaczyna się zupełnie inne, ukryte przed oczami życie. I uwierzcie mi, to życie wcale wam się nie spodoba. A gdy tylko furtka za wami się zamknie, na bezbronnych grządkach rozpoczyna się prawdziwa walka o przetrwanie. Jako pierwszy do ataku rusza niewidzialny, ale niezwykle podstępny wróg – erozja. Na początku pojawia się wiatr.
Zimne, porywiste jesienne wiatry bez przeszkód hulają po waszej działce. Z łatwością porywają te najdrobniejsze, najlżejsze i, co najważniejsze, najbardziej żyzne cząsteczki gleby. To nie jest zwykły kurz, to cenny humus, który tworzyliście latami, dodając kompost i nawozy. Wiatr po prostu go zdmuchuje, unosząc waszą żyzność do sąsiadów albo do najbliższego rowu. Następnie do akcji wkraczają jesienne deszcze. To już nie są delikatne letnie podlewania. Ciężkie, zimne krople uderzają w gołą ziemię, niszcząc jej strukturę. Woda nie wsiąka już tak dobrze jak kiedyś. Zaczyna spływać, tworząc małe strumyki, które zmywają wszystko, co napotkają na swojej drodze. Cała wierzchnia, najbardziej odżywcza warstwa gleby dosłownie ucieka z waszych grządek. Wyobraźcie sobie, że ktoś delikatnie zdejmuje z tortu cały krem i zostawia wam tylko suchy biszkopt. Właśnie to samo erozja robi z waszą ziemią. Ale ubywająca gleba to tylko wierzchołek góry lodowej. Co gorsza, prawdziwy problem rozgrywa się w głębi. Wraz z wodą spłukującą cząstki gleby wymywane są z niej także najcenniejsze składniki odżywcze. Mowa o azocie, fosforze i potasie, czyli tym, co niezbędne dla przyszłych plonów. Pomyślcie o tym. Całe lato dbaliście o grządki, nawoziliście rośliny, wzbogacaliście glebę kompostem, popiołem czy nawozami mineralnymi. Budowaliście w glebie prawdziwą spiżarnię składników odżywczych na kolejny sezon, a teraz jesienne deszcze po prostu wypłukują wszystkie te skarby w głębokie warstwy gleby, gdzie korzenie większości roślin nie mają szansy dotrzeć. Wyobraźcie sobie parzenie herbaty. Pierwsze zaparzenia dają najsmaczniejszy i najbardziej esencjonalny napar, a potem zostaje już tylko rozwodniona, blada woda. Właśnie w taki sposób jesienne deszcze przecedzają waszą glebę i do wiosny po dawnym bogactwie nie pozostaje ani śladu. Wasza letnia praca i wszystkie włożone środki dosłownie rozpływają się w jesiennych kałużach, pozostawiając glebę głodną i jałową. Natura, jak wiadomo, nie znosi próżni. Ledwie wasze rośliny uprawne opuszczą grządki, a już pojawiają się nowi, nieproszeni goście – chwasty. Ich nasiona latami zalegają w glebie. Całe lato spały w cieniu waszych pomidorów i ogórków, cierpliwie czekając na swoją chwilę. I oto nadszedł ich czas.
Wolna, wilgotna i jeszcze ciepła jesienna ziemia to dla nich prawdziwy pięciogwiazdkowy hotel z pakietem all inclusive. Perz, podagrycznik, mniszek lekarski, te najbardziej żywotne i agresywne chwasty właśnie teraz zapuszczają korzenie. One nie tylko kiełkują, zdążą się solidnie zakorzenić, wzmocnić i przygotować na zimę. A wiosną, gdy zjawicie się na działce z torebkami nasion, zamiast czystej grządki powita was gęsty, zielony dywan z intruzów. I wtedy będziecie musieli poświęcić mnóstwo sił i czasu, by odzyskać od nich każdy centymetr ziemi, zamiast od razu zabrać się za sadzenie. Ale chwasty to jeszcze nie koniec zmartwień. Wasze puste, niczym nieprzykryte grządki stają się idealnym zimowym schronieniem dla całej armii szkodników. Stonka ziemniaczana, drutowce, turkucie podjadki, ślimaki, różnego rodzaju larwy i gąsienice. Wszystkie one szukają, gdzie by tu najwygodniej przezimować. A wy, proszę bardzo, oferujecie im piękne, darmowe apartamenty. Z komfortem zagrzebują się w luźnej, wierzchniej warstwie gleby, gdzie nie dosięgną ich ani mrozy, ani ptaki. Tworzą tam całe kolonie, składają jaja i spokojnie śpią przez całą zimę. A wiosną, gdy tylko ziemia się rozgrzeje, obudzą się głodne i pełne sił. I wiecie, co będzie ich pierwszym śniadaniem? Wasze delikatne, młode siewki. Zamiast pozwolić szkodnikom wymarznąć lub stać się łatwym łupem dla ptaków, wy, pozostawiając ziemię gołą, faktycznie budujecie dla nich przytulne i bezpieczne zimowe sanatorium. Sami, własnymi rękami przygotowujecie plac boju do wiosennego ataku na wasz przyszły plon. I dokładnie tak samo dzieje się z chorobami. Zarodniki grzybów, bakterie, patogeny wywołujące zarazę ziemniaczaną, mączniaka prawdziwego i wszelkiego rodzaju zgnilizny. Wszystkie one pozostają na resztkach roślinnych. Nawet jeśli starannie usunęliście całą większą nać, mikroskopijne fragmenty zainfekowanych liści i łodyg i tak zostają w glebie. Jesienne deszcze i wiatry roznoszą tę zarazę po całym ogrodzie, a goła, nieosłonięta gleba to idealne środowisko do ich zimowania i rozmnażania. Zarodniki doskonale przetrwają w wierzchniej warstwie gruntu, cierpliwie czekając na sprzyjające warunki. Wiosną, z pierwszym ciepłem i wilgocią, aktywują się i ze zdwojoną siłą atakują młode, jeszcze niewzmocnione rośliny.
Pozostawiając ziemię gołą, w zasadzie tworzycie inkubator chorób. Konserwujecie infekcje do wiosny, gwarantując sobie, że zrujnuje wam kolejny sezon. Zamiast uzdrawiać glebę, zamieniacie ją w prawdziwą bombę zegarową. I w tym momencie wielu z was może zaprotestować. Zaraz, zaraz, przecież ja wszystko robię dobrze. Zbieram całą nać do ostatniego listka, wynoszę ją z działki, przekopuję grządki. U mnie panuje idealny porządek. I tu kryje się kolejne głębokie złudzenie. Dokładne usuwanie resztek roślinnych to, bez wątpienia, ważny i potrzebny krok. Rzeczywiście pozbywacie się w ten sposób znacznej części szkodników i chorób, ale to krytycznie za mało. To tylko zabieg kosmetyczny, higiena. To jak umyć zęby, ale jednocześnie dalej jeść sam cukier. Usuwacie widoczną część problemu, ale nie rozwiązujecie go u podstaw. Goła, choćby nawet idealnie czysta i przekopana ziemia, nadal pozostaje podatna na erozję, wypłukiwanie składników odżywczych, chwasty i te szkodniki, które już zdążyły ukryć się w glebie. Wasz idealny porządek to niestety tylko iluzja kontroli. W rzeczywistości taka sterylna grządka to otwarta rana, która będzie boleć przez całą zimę. Co więc robić, zapytacie? Jak przerwać to błędne koło jesiennych pomyłek? Odpowiedź jest zaskakująco prosta i elegancka. Pierwsza i najważniejsza zasada września: nigdy, pod żadnym pozorem nie zostawiajmy gleby nagiej. Ziemię trzeba ubrać na zimę, a najlepszym, najbardziej pożytecznym i najpiękniejszym strojem dla niej są poplony, czyli, jak inaczej się je nazywa, nawozy zielone. To rośliny, które siejemy nie dla plonów, lecz dla dobra samej ziemi. Gorczyca, owies, żyto, facelia, wyka, wybór jest ogromny. Swoim systemem korzeniowym spulchniają glebę lepiej niż jakakolwiek łopata, sprawiając, że jej struktura staje się napowietrzona i dobrze zatrzymuje wilgoć. Swoją zieloną masą, niczym żywy koc, okrywają ziemię przed wiatrem i deszczem, całkowicie zatrzymując erozję. Nie dają chwastom ani jednej szansy. A gdy nadchodzą mrozy, obumierają i przekształcają się w doskonały nawóz organiczny, oddając glebie wszystko, co nagromadziły przez jesień. To najprostszy i najskuteczniejszy sposób, aby jednocześnie odżywić, ochronić i uzdrowić państwa ziemię. Właśnie tutaj mierzymy się z jednym z najbardziej uporczywych mitów działkowych. Brzmi on następująco. We wrześniu jest już za późno, żeby cokolwiek siać. Nic nie zdąży wyrosnąć.
Wielu patrzy na kalendarz, widzi nadchodzące chłody i załamuje ręce. Nic bardziej mylnego. Wrzesień, zwłaszcza jego pierwsza połowa, to idealny czas na siew mrozoodpornych poplonów. Takie rośliny jak gorczyca biała, owies, żyto czy facelia nie boją się lekkich przymrozków. Bardzo szybko wschodzą i zdążą przed nadejściem trwałych mrozów wytworzyć sporą zieloną masę. Nie muszą kwitnąć ani wydawać nasion. Ich zadaniem jest stworzenie zielonego dywanu, który ochroni glebę. Nawet jeśli urosną tylko na dziesięć do piętnastu centymetrów, to już przyniesie ogromne korzyści. Spełnią swoją główną funkcję, okryją glebę, rozluźnią ją korzeniami i staną się pożywieniem dla mikroorganizmów glebowych. Porzućcie więc wszelkie wątpliwości. Posiać poplony we wrześniu to nie jest za późno, to jest w sam raz. Kolejny często popełniany błąd dotyczy nawożenia organicznego. Jesień to tradycyjny czas na wzbogacenie gleby w składniki odżywcze. Jednak wiele osób wciąż z przyzwyczajenia używa świeżego, niedojrzałego obornika. Logika wydaje się na pierwszy rzut oka słuszna. Przez zimę obornik się rozłoży, a wiosną rośliny otrzymają gotową dawkę pokarmu. Niestety w rzeczywistości wyświadczasz swojemu ogrodowi niedźwiedzią przysługę. Po pierwsze, rozkładający się świeży obornik wydziela duże ilości ciepła i amoniaku, co może dosłownie spalić korzenie przyszłych roślin, jeśli nie zdąży się on w pełni rozłożyć. Po drugie, świeży obornik to prawdziwy przysmak dla szkodników, takich jak turkuć, podjadek czy pędraki. Zamiast nawozić, po prostu je dokarmiasz. I po trzecie, zawiera on mnóstwo niestrawionych nasion chwastów. Stosując świeży obornik, własnoręcznie zasiewasz swoje grządki perzem i łobodą na kilka lat naprzód. Zapamiętaj prostą zasadę. Jesienią do grządek stosujemy wyłącznie obornik w pełni przefermentowany, czyli przekompostowany albo dojrzały kompost. Podobnie rzecz ma się z popiołem drzewnym. To świetny nawóz potasowo-fosforowy i bogate źródło mikroelementów. Wielu ogrodników, kierując się dobrą intencją, rozsypuje go hojnie na całej działce, wychodząc z założenia, że co za dużo to nie zaszkodzi. Ale z popiołem drzewnym ten numer nie przejdzie. Ważne jest, by pamiętać, że popiół to silna zasada. Stosując go bezmyślnie i w dużych ilościach, możesz drastycznie zmienić odczyn P H gleby. Większość roślin ogrodowych preferuje glebę o odczynie neutralnym lub lekko kwaśnym. Jeśli gleba stanie się zbyt zasadowa, zablokujesz roślinom dostęp do niektórych ważnych składników odżywczych, nawet jeśli te są obecne w ziemi.
Rośliny zaczną cierpieć na chlorozę, będą słabo rosnąć i chorować, a naprawienie takiego błędu będzie bardzo trudne i długotrwałe. Dlatego stosuj popiół umiarkowanie, nie więcej niż jedną szklankę na metr kwadratowy i tylko na tych obszarach, gdzie masz pewność, że gleba jest rzeczywiście kwaśna. Wiście, a skoro mowa o równowadze, jesień to idealny moment na gruntowny przegląd stanu naszej gleby. Wiosną zawsze goni nas czas. Trzeba siać, sadzić rozsadę, brakuje nam czasu na wszystko inne. Za to jesienią, po zbiorach, można spokojnie i bez pośpiechu pobrać próbki ziemi z różnych grządek i sprawdzić jej odczyn, czyli P H. W tym celu dostępne są proste i niedrogie zestawy z papierkami lakmusowymi, które kupisz w każdym centrum ogrodniczym. Po co to wszystko? Znając dokładne P H swojej gleby, dowiesz się, czy wymaga ona odkwaszenia. Jeśli gleba jest kwaśna, to właśnie jesienią najlepiej jest zastosować mączkę dolomitową, wapno lub popiół drzewny. Przez zimę substancje te zdążą równomiernie się rozprowadzić i delikatnie unormować odczyn. Wiosną zastaniesz już przygotowaną, zrównoważoną glebę, gotową na przyjęcie wszelkich upraw. Ten prosty zabieg zaoszczędzi ci mnóstwo nerwów i pieniędzy na nawozach w przyszłym sezonie. Docieramy do sedna jednego z najbardziej żarliwych sporów wśród działkowców, który nie ustaje od dziesięcioleci. Przekopywać glebę jesienią, czy może jednak nie? Zwolennicy tradycyjnej, głębokiej orki z odwracaniem skiby argumentują, że w ten sposób skutecznie pozbywamy się chwastów i szkodników. Ich przeciwnicy, propagatorzy uprawy naturalnej, często nazywają to barbarzyństwem, które dosłownie zabija glebę. Jak to często bywa, prawda leży gdzieś pośrodku. Głębokie przekopywanie faktycznie narusza strukturę gleby, niszcząc cenne korytarze stworzone przez korzenie roślin i dżdżownice. Wyrzuca na wierzch nieurodzajne warstwy, a te, najbardziej żyzne, zakopuje głęboko. Co najważniejsze, unicestwia niezliczone ilości pożytecznych mikroorganizmów glebowych, naszych najważniejszych sprzymierzeńców. Współczesne podejście to płytkie spulchnianie gleby na głębokość pięć do siedmiu centymetrów, na przykład za pomocą kultywatora lub specjalnego spulchniacza. Taki zabieg wystarczy, by podciąć korzenie chwastów i poprawić wymianę powietrza, jednocześnie zachowując cenną, żywą strukturę gleby. A jeśli zastosowaliśmy poplony, czyli rośliny na zielony nawóz, przekopywanie staje się wręcz zbędne. Ich korzenie doskonale wykonają całą pracę za nas. Co robić, gdy wrzesień okazał się zimny i deszczowy, a ty wiesz, że nasianie poplonów jest już naprawdę za późno?
Czyżby wszystko przepadło i trzeba będzie zostawić grządki puste? Oczywiście, że nie. Istnieje doskonała alternatywa – ściółkowanie. Twoje zadanie pozostaje bez zmian – okryć ziemię. Tylko zamiast żywego, zielonego koca użyjesz organicznego. Do tego doskonale nadadzą się słoma, siano, skoszona trawa z trawnika, opadłe liście ze zdrowych drzew, rozdrobnione gałęzie lub dobrze dojrzały kompost. Wystarczy po prostu rozłożyć ściółkę na powierzchni grządek grubą warstwą, o grubości co najmniej dziesięć do piętnastu centymetrów. Ta warstwa, niczym ciepła kołdra, ochroni glebę przed przemarzaniem, erozją i zahamuje wzrost chwastów. Co więcej, przez zimę i wiosnę dolna warstwa ściółki zacznie się rozkładać, wzbogacając ziemię w cenne składniki odżywcze i stając się pożywieniem dla dżdżownic. To prosty, a jednocześnie niezwykle skuteczny sposób na zachowanie i zwiększenie żyzności gleby bez zbędnego wysiłku. Ale nawet w tak prostej z pozoru czynności, jaką jest mulczowanie, kryje się pewien istotny niuans, a nawet potencjalny błąd. Pochodzenie materiału na ściółkę ma kolosalne znaczenie. Nigdy, pamiętajcie, przenigdy nie używajcie do ściółkowania grządek naci z chorych roślin, na przykład pomidorów czy ziemniaków porażonych zarazą ziemniaczaną. Nie zbierajcie też liści z drzew, które cierpiały na parcha lub mączniaka. Używając takiego materiału nie chronicie, lecz zarażacie swoją ziemię. Dosłownie przykrywacie grządki kocem naszpikowanym zarodnikami grzybów i szkodnikami. Tworzycie im idealne warunki do przezimowania, co sprawi, że wiosną z pewnością zaatakują wasze nowe uprawy. Dlatego do wyboru ściółki podchodźcie tak samo starannie, jak do wyboru nasion. Używajcie wyłącznie zdrowego, czystego materiału organicznego. Lepiej zostawić grządkę w ogóle bez ściółki, niż przykrywać ją materiałem, który stanie się źródłem przyszłych problemów. Porozmawiajmy o waszych najważniejszych, choć zupełnie niewidzialnych pomocnikach. To miliardy mikroorganizmów i oczywiście dżdżownice, które żyją w waszej glebie. To właśnie one sprawiają, że ziemia jest żywa i żyzna. Przetwarzają materię organiczną, przekształcając ją w łatwo przyswajalne dla roślin składniki odżywcze. Tworzą tę charakterystyczną, gruzełkowatą strukturę gleby, która doskonale zatrzymuje wilgoć i przepuszcza powietrze. To prawdziwa podziemna fabryka żyzności. A teraz wyobraźcie sobie, że zostawiacie glebę na zimę bez okrycia. Pozbawiacie całą tę armię pomocników dachu nad głową i pożywienia. Bez okrywy roślinnej lub ściółki wierzchnia warstwa gleby przemarza, wysycha, a większość pożytecznych mikroorganizmów po prostu ginie.
Dżdżownice schodzą głęboko w dół albo też giną. Na wiosnę wasza gleba staje się nie tylko uboga, ale wręcz martwa, bezżyciowa. A odbudowa tego kruchego ekosystemu zajmie lata. Chroniąc glebę jesienią, dbacie przede wszystkim o swoich małych pomocników. Mało kto o tym myśli, ale jest jeszcze jeden, niezwykle istotny aspekt jesiennych prac w ogrodzie, o którym często zapominamy. Mowa tu o podlewaniu. Wydawać by się mogło, po co podlewać puste grządki jesienią, skoro plony już zebrano? Ale co, jeśli jesień okazuje się sucha i ciepła, a deszczu jak na lekarstwo? Wtedy gleba zaczyna drastycznie wysychać, a sucha gleba to gleba pozbawiona życia. W jej wnętrzu zamierają wszelkie procesy mikrobiologiczne. Giną te same dobroczynne bakterie, o których dopiero co mówiliśmy. Jeśli zasialiście poplony, potrzebują one wilgoci do wzrostu. Jeśli dodaliście materię organiczną, jej również potrzebna jest wilgoć, by rozpocząć proces rozkładu. Dlatego, jeśli deszczu brakuje od tygodnia czy dwóch, a na zewnątrz panuje sucha pogoda, nie wahajcie się i porządnie podlejcie swoje rabaty. To podlewanie nie tyle dla roślin, ile dla podtrzymania życia w samej glebie. Zachowacie jej mikroflorę i pomożecie resztkom organicznym szybciej przekształcić się w cenny humus. To drobny gest, który wnosi ogromny wkład w zdrowie i żyzność waszego ogrodu. Wrzesień, kiedy grządki już opustoszały, a cały ogród macie jak na dłoni, to najlepszy moment na strategiczne planowanie. Mówię tu o płodozmianie. Wielu ogrodników rok w rok sadzi te same rośliny w tych samych miejscach. Pomidory w szklarni, kapusta na tej dużej grządce, a marchewka zawsze tutaj. To wygodne i znajome, ale to prosta droga do wyjałowienia gleby i nagromadzenia chorób. Każda uprawa pobiera z ziemi określony zestaw składników odżywczych i pozostawia po sobie specyficzne szkodniki oraz patogeny chorobotwórcze. Właśnie dlatego jesienią, póki pamięć jeszcze świeża, weźcie kartkę papieru i narysujcie plan swojego ogrodu. Zaznaczcie, co i gdzie u was rosło w tym roku. I od razu, na tym samym planie, rozpiszcie, co i gdzie posadzicie w przyszłym roku. Pamiętajcie o prostej zasadzie. Nie sadźcie roślin z tej samej rodziny w to samo miejsce wcześniej niż po trzy cztery latach. Ten prosty plan, sporządzony jesienią, uchroni was przed mnóstwem problemów w przyszłości. Pamiętajcie, że w ogrodzie mamy nie tylko warzywa jednoroczne. Z pewnością macie też rośliny wieloletnie, które wymagają szczególnej jesiennej troski. Mowa tu o truskawkach, a także krzewach, takich jak porzeczki, agrest czy maliny.
Pozostawienie ich na zimę bez odpowiedniej pielęgnacji to poważne ryzyko dla przyszłorocznych plonów. Jesienią należy przeprowadzić cięcie sanitarne, usunąć wszystkie stare, chore i połamane pędy z krzewów. Usuńcie również stare liście truskawek. Następnie koniecznie zasilić je nawozami fosforowo-potasowymi. To właśnie te składniki odpowiadają za zawiązywanie pąków kwiatowych pod przyszłoroczne zbiory i pomagają roślinom lepiej przetrwać zimę. Nawozów azotowych kategorycznie nie wolno stosować jesienią, ponieważ sprowokują wzrost młodych pędów, które i tak przemarzną. Po nawożeniu dobrze ściółkujcie strefę korzeniową kompostem lub obornikiem. Taka troska to wasz wkład w zdrowie i obfite plonowanie wieloletnich roślin na przyszły sezon szły. Przejdźmy do sedna, najbardziej krytycznego błędu, o którym mówimy. To nie jest konkretne działanie, to właśnie brak działania. To przekonanie, że po zbiorach praca na działce jest zakończona, a w rzeczywistości to właśnie we wrześniu zaczyna się niewidzialna, ale najważniejsza walka o przyszłoroczne plony. Zostawiając ziemię gołą, nie pozwalacie jej odpocząć. Wręcz przeciwnie, wystawiacie ją na pastwę żywiołów, chwastów, szkodników i chorób. I na wiosnę, zamiast wypoczętej i pełnej sił gleby, otrzymujecie ziemię wyjałowioną, często zainfekowaną i po prostu bez życia, która nie jest w stanie wydać dobrych plonów. Wszystkie wasze wiosenne starania, zakup najlepszych nasion, sadzonki, nawożenie, pójdą na marne, bo fundament pod przyszły urodzaj został zniszczony już jesienią. Podsumujmy więc, klucz do przyszłych zbiorów leży nie w wiośnie, lecz we wrześniu. Wasze główne zadanie to okrycie i odżywienie gleby. Stosujcie poplony, sideraty, ściółkę, wprowadzajcie do ziemi dojrzały kompost, planujcie nasadzenia. Myślcie o jesiennej pielęgnacji nie jako o nudnym obowiązku, ale jako o najważniejszej inwestycji w przyszłe, obfite plony. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz pytanie do Was. Jaki był Wasz największy błąd w jesiennej pielęgnacji ogrodu? A może macie swój sprawdzony sekret przygotowania grządek do zimy? Napiszcie o tym w komentarzach. Wymieńmy się doświadczeniami.